No cześć kochani, słuchajcie, jestem na e, ósmym dniu Colo Vady, nie, na dziewiątym dniu już jestem, e, bo jestem na drugim dniu e, glinki, e, czyli tak, teoretycznie nie powinnam jeść. Nie ukrywam, że nie trzymam restrykcyjnej diety, e, wyciskam sobie soczek tutaj świeży, nawet e, przegryzam czasem jabłuszko. No dzisiaj miałam taki dzień, że rzeczywiście byłam, e, miałam dosyć energiczny czas i koło piętnastej przyszedł taki moment, że po prostu poczułam się słabo i ugotowałam sobie po prostu coś bardzo, bardzo lekkiego. Zjadłam kilka łyżek po to, żeby po prostu zachować kondycję, bo muszę być do wieczora na, na wysokich obrotach. Ale tak, pokażę Wam, jak wygląda glinka. To jest taki proszek, to jest glinka kaolinowa. Ona jest w takich saszetkach. Ja tych saszetek mam, nie wiem, jak ta kamera pokazuje. Ich jest e, szesnaście. Doleję trochę wody zimnej. Trzeba to, słuchajcie, szybko zamieszać. Troszeczkę gorącej, nie za dużo, żeby to było w temperaturze ciała. Za... O, koralowiec mi wpadł, zaraz go wyłowię. E... No, życie. E, zamiąchamy i słuchajcie, trzeba to szybciutko wypić, e, ponieważ ta glinka szybko zaczyna gęstnieć i jest później pe- e, trudno do przełknięcia. Ale ona ma, słuchajcie, taką zaletę, że ona wypełnia nasze jelita i mm, szczelnie je okrywa, yy, odkleja wszystko to, co jest przyklejone, zasysa do środka i yy, taki jutrzejszy i pojutrzejszy dzień, czyli ta końcówka, to będzie taki apogeum. Muszę szybko wypić. Jest to praktycznie bez smaku. Tak wygląda glinka kaolinowa. Poszło. Trzeba dużą ilością wody koralowej jeszcze popić, żeby ona spęczniała. Czyli tak, ona okleja szczelnie jelita, odrywa wszystko to, co jest przyklejone, jakieś kamienie kałowe, jakieś resztki pasożytów, które pozostały po odrobaczaniu, ale ona też, słuchajcie, grzyby, toksyny, bakterie, wirusy, ona zasysa do środka. Dodatkowo jest taki efekt oczyszczania wątroby, oczyszczania limfy. Oprócz tego już są takie spadki energii, które są całkowicie naturalne podczas Colo Vady, <clears throat> bo ten organizm jednak się bardzo mocno uruchamia.
To generalnie muszę Wam powiedzieć, że samopoczucie jest całkiem takie dobre, bo daje takiego poczucia lekkości. No, Colo Vada mi się przyjęła, glinka mi się przyjęła. Także jutro mam, słuchajcie, całodniowy wyjazd. Zabieram ze sobą sok, już mam w butelkach. Świeżo wyciśnięty sok. Muszę zęby umyć po tej glince i wody więcej wypić. Ona się przykleja czasami, aż do podniebienia się przykleja. Jak się dobrze nie, nie, nie rozpuści jej. O, Chiro coś chce. Chiro głodny. Chiro chce glinkę. Także e, słuchajcie, przygotowanie do Colo Vady jest na grupie. E, odrobaczyć się trzeba lekko chociaż, jeżeli ktoś tego nie robił. No i tak jeszcze myślę, że w październiku, w listopadzie wiele osób z Was będzie mogło sobie tą Colo Vadę jeszcze zrobić. Także zachęcam, zapraszam, bo naprawdę dzieje się magia. Miłego dnia i miłego weekendu. Na razie, cześć.